Takie nasze Birmingowo, w sensie cisza i spokój wieczornych ulic. No już jest wieczór, chociaż jeszcze jasno. Ciepło jak cholera, mówię wam. No niestety, trzeba się zwijać do domu, bo miasto pustoszeje, a na ulicach niestety zostają tylko ci, którzy mają tu taki fajniejszy kolor skóry, w sensie nie muszą na solarium chodzić. Więc jako biały się będę za chwilę wyróżniał na tyle, że no, że wolę się nie wyróżniać. Tak, dla uwagi chciałem zauważyć, że jesteśmy w centrum deptakowym 3-milionowej aglomeracji w poniedziałek o godzinie 20:45. Gdyby ktoś nie był pewny, że jesteśmy w dużym mieście. Dzwony katedry po coś dzwonią, nie wiem po co. Tu chyba mieszkał William Shakespeare w tym budynku, bo nie rozumiem innego, nie mam innego wytłumaczenia na to, że jego popiersie, podświetlane zresztą z datą jego życia, znajduje się właśnie na pierwszym piętrze tej kamienicy. Może tak być. William Shakespeare. Może tak być. Jest taki spacerek szczele, bo ja w ogóle lubię łazić jak wracam z pracy, sobie lubię łazić po centrum. Z reguły idę tą samą drogą, którą już chyba znacie na pamięć, bo ciągle z niej coś nagrywam. Ale zawsze coś nowego się może wydarzyć, nie? O, ludzie. O, ludzie. Ojej, ludzie. No to już się czuję pewniej, naprawdę. A ja sobie jestem w Tesco, na pierwszym piętrze. Tam laski ramadanki szaleją. Takie życie. Nic, idę po psie jedzenie. Po psie jedzenie idę. Muszę psu jedzenie znowu kupić. Bo się skończyło, bo za mało kupiłem ostatnio. Tylko że jakieś suche. Za dużego wyboru to tu nie ma. <laughs> Jeszcze takie jelly. Co to? A to są też świecone. Dobra, już nie będę wam nagrywał psiego jedzenia. No, idę sobie spacerkiem, bo chciałem sobie też w ogóle w plenerze zrobić z wami pogadankę, moi drodzy. Taką, że dzisiaj te dzisiejsze wypadki, które wydarzyły się właściwie zeszłej nocy w Londynie, w dzielnicy Finsbury Park. Tak, tam biały Anglik wjechał vanem w ludzi wychodzących z meczetu po chyba porannej modlitwie ramadanowej. Oczywiście media natychmiast nazwały to atakiem terrorystycznym. Tu nie było mowy o incydencie. Nie, nie. Ja zresztą miałem dzisiaj taką rozmowę na Facebooku z moją koleżanką, tu mieszkającą w Anglii, która właśnie mówiła o tym, żeby nie nazywać tego incydentem, ponieważ jest to wypadek, jest to atak terrorystyczny, nieważne kto go zrobił. A ja jej mówię, no ale nikt tego nie nazywa incydentem, misiu moja. Incydentem nazywa się takie wypadki w momencie, kiedy to muzułmanin wjeżdża w tłum białych ludzi. To jest incydent. Natomiast jeżeli jest na odwrót, kiedy to biały wjeżdża w tłum muzułmanów, to natychmiast jest atak terrorystyczny. Trzeba o tym pamiętać, to jest ta istotna różnica. Dzisiaj rozmawiałem, jest cholernie duszno w ogóle. Dzisiaj mieliśmy rozmowę z moimi znajomymi w pracy i powiem wam, że byłem może nie tyle zaskoczony, co zdziwiło mnie, że nagle ludzie zaczęli, Anglicy, zaczęli tak nawet dosyć szczerze mówić o tym, że czuje się ogromne napięcie, które panuje i ten wypadek z tą ciężarówką wjeżdżającą w tych muzułmanów wychodzących z meczetu, to nie był wypadek w opinii właściwie prawie wszystkich, z którymi rozmawiałem. I że można odnieść wrażenie, że ktoś prowokuje do wzrostu napięcia pomiędzy społecznością muzułmańską a resztą kraju i wywołania jakiegoś konfliktu, dlatego że muzułmanie, przynajmniej część tych środowisk dzisiaj w internecie już zaczęli ogłaszać, że należy podjąć odwet. Więc co, będą teraz rozjeżdżać białych pod kościołami w niedzielę? No właśnie. Jak sobie usiądę, bo jest duszno i idę, <laughs> jak sobie usiądę, to sobie jeszcze podywaguję na ten temat z wami. A na razie sobie idziemy prawie pustym miastem. Ciągle kopią coś przy tej Wiktorii, ja nie wiem. Nie wiem, że królowa ma jakieś specjalne życzenia miała związane z tym, że ma coś być posadzone na przykład. Wracam za chwilę. No, znalazłem sobie miejscówkę spokojną z ławeczką. Sobie posiedzę trochę, posłucham ptaków. No dobrze, tak, ja lubię pracy. Sobie właśnie iść do domu, nie jechać autobusem. Ja z reguły przechodzę sobie około 6-7 przystanków, zamiast jechać, idę. Właśnie idę przez takie okolice jak tu, gdzie jest zielono, ładnie, cicho, spokojnie. No. Jest to co prawda główna ulica, ale są drzewa, są ptaki.
I wracając do tego, co zacząłem mówić, napięcie wyraźnie rośnie w Wielkiej Brytanii. Zamach wczorajszej nocy, ten biały Brytyjczyk, który wjechał vanem w muzułmanów, ewidentna prowokacja, moim zdaniem służb specjalnych, bo cały czas grzeje się akcja pod tytułem zróbmy jakiś rozpierdol, żeby zwiększyć kontrolę nad krajem. I tak się dzieje, moi drodzy. Nie uważam, żebym przesadzał. I nie uważam, że mówię teraz, wypowiadam teorie spiskowe. Raczej nie. Raczej są to fakty i nie spiskowe, tylko to są fakty. Niestety. Ostatnio, zresztą tak jak zauważyła słusznie się jedna z moich koleżanek, powiedziała, muzułmanie coś szykują. Ja mówię, ale skąd wiesz? A ona mówi, <laughs> za dużo ataków na nich jest. Na biednych muzułmanów za dużo ataków jest ostatnio w Anglii, więc coś jest szykowane. W tą sobotę, 24 czerwca, w Birmingham odbywa się wielka manifestacja takiego ugrupowania politycznego o nazwie Britain First. Britain First to jest taka soft wersja, czyli lżejsza wersja English Defence League. Też partia określana jako nacjonalistyczna, a tak naprawdę partia patriotyczna, urządza protest w Birmingham antyislamski. Odważnie. W samym sercu najbardziej zislamizowanego dużego brytyjskiego miasta będzie się odbywał protest patriotów brytyjskich przeciwko islamizacji Wielkiej Brytanii. Ja się na ten protest wybieram, aczkolwiek zacząłem się zastanawiać, bo jeżeli, chyba że będę go znowu oglądał z daleka, bo po tych wypadkach teraz i po tym, co słyszy się w mediach społecznościowych zwłaszcza o tym, że są muzułmanie, którzy twierdzą, że zaczną brać odwet teraz za to, co się wydarzyło w Finsbury Park, czyli za te rozjeżdżanie ludzi. Brytyjczycy jakoś nie brali odwetu za rozjeżdżanie ludzi na moście westminsterskim, czy później pod pubami w Londynie, co miało miejsce kilka tygodni temu, czy też atak na koncert młodzieży brytyjskiej w Manchesterze. Chociaż te rozjeżdżanie tą furgonetką białą w dodatku, wyobraźcie sobie, znowu biała furgonetka z białym człowiekiem w środku. Ciekawe, nie? Zawsze białe furgonetki. Jakby nie było innych kolorów furgonetek. Może tylko takie na stanie mają w służbach specjalnych. Ale wracając do powagi tematu, no może to był właśnie odwet. Może to być odwet, ale moim zdaniem jest to zwykła kolejna, może niezwykła, nawet niezwykła, ale prowokacja mająca na celu zaognić te relacje, które panują w społeczeństwie brytyjskim. Już napięte, a teraz będą jeszcze bardziej napięte. Przez kilka najbliższych dni się przekonamy, co się wydarzy, jak się wydarzy.
Nie pozostaje mi nic innego, jak konsekwentnie powiedzieć keep calm, carry on. Ja będę codziennie chodził do pracy, codziennie wyprowadzał mojego psa, codziennie gotował, sprzątał, nagrywał dla was, żyjąc po prostu jakby obok, bo też zwróciłem uwagę na taką rzecz, że żyje się obok. W tej chwili w Wielkiej Brytanii żyje się obok. Mało tego, jest pewnego rodzaju jakaś taka schizofrenia panująca. Mamy okres gorący, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju ataki, zamachy. Dzisiaj nożownik rzucił się, muzułmanin z nożem rzucił się na policjantów w Londynie, niby w odwecie właśnie za ten atak nocny na modlących się. Dzieją się różne rzeczy. A na przykład dzisiaj jechałem do pracy i przesiadając się w centrum na mój ekspresowy autobus z centrum do Sutton Coldfield, na przystanku stała sobie torba. Samotna. Taka reklamówka. Czy reklamówka? No torba z zakupów. W środku, ja podeszłem do tej torby, żeby zajrzeć, co jest i było plastikowe opakowanie duże. Takie na jedzenie, taki boks na jedzenie. Nie wiem, co było w środku, ale to sobie stało na przystanku i nikt na to nie zwracał uwagi. A ja lekko paranoicznie schowałem się za róg, mówię, jakby to była bomba i wybuchła, to przynajmniej będę za rogiem lekko bezpieczniejszy. Nic z tym nie zrobił. Stało sobie. Przychodziła i policja obok, nikt na to nie zwracał uwagi. Myśmy czasów dożyli, co? Dobra, ja się zbieram do domu, bo w ogóle mam nadzieję, mam taką cichą nadzieję, bo niebo tak wygląda, bo jest bardzo duszno, że nadciągnie jakaś burza, a przynajmniej ulewa i ochłodzi trochę atmosferę, bo jest naprawdę duszno. Kochani, najważniejsze, nie martwmy się, nie potęgujmy atmosfery strachu. Dlatego ja chcę utrzymywać spokój. Pomimo tego, że rośnie napięcie i to ogromnie. Jeżeli moi brytyjscy koledzy z pracy głośno zaczynają mówić o tym, że należy wypędzić muzułmanów, głośno, już się nie boją poprawności politycznej, że należy ich wypędzić w pizdu, zwłaszcza Azjatów, no to coś się dzieje, no coś się zaczyna dziać. Korzystajmy z lata. Pozdrawiam was serdecznie. Jakuboski76, haha. A jak zwykle w rogach różnych <laughs> znajdziecie sobie odnośniki do moich poprzednich filmów, może was zainteresują. Polecam gorąco. Nie powiem Grażyna Torbicka, bo aż tak dobrze nie wygląda. <laughs> Pa.